Nasz nowy rok i od razu czujesz tą ucisk w klatce piersiowej i ten myśl, że ten rok będzie tak samo paskudnie lękliwy jak poprzedni. Słuchaj, ty, żebyś wiedziała jedną rzecz. To często i w większości przypadków nie jest intuicja, tylko taki lękowy filtr. I dzisiaj mam dla Ciebie o trzech myślach, takich, które potrafią tak zaprogramować nowy rok, że zdecydowanie tego lęku może być więcej. Więc posłuchaj, co dla Ciebie mam. Myśl numer 1. Ten rok będzie po prostu taki sam jak poprzedni. Znasz to? To założenie. I słuchaj, to jest bardzo popularna myśl, naprawdę bardzo częsta, więc nie jesteś wyjątkiem, jeżeli taką masz, dlatego że jeżeli w tym roku zdarzało Ci się, czy w poprzednich latach, ataki paniki w miejscach publicznych, na spotkaniach rodzinnych, w samochodzie, ojejku, w różnych miejscach i przez to nie robiłaś różnych rzeczy, to taka forma działania Twojego umysłu jest metodą zabezpieczania Ciebie, żebyś nie była zaskoczona. Pa, nie ma surprise. Jesteś po prostu przygotowana teoretycznie na to, że z każdego miejsca może wybiec na Ciebie lęk. Fajne z jednej strony, a z drugiej strony do bani i niefunkcjonalne, bo jak będziesz czekać tak cały rok na lęk, to będziesz żyć bez lęku. Myśl numer 2. Mam przeczucie, że wydarzy się coś, Jezu, niebezpiecznego, więc lepiej nie ryzykujmy, nie wychodzę. Znasz to? I musisz wiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Lęk kocha, po prostu kocha chować się za przeczuciem, za intuicją. Ale to w ogóle jest zupełnie coś innego i to normalne, że masz takie przeczucie. No bo wiesz, jak doświadczałaś do tej pory trudnych rzeczy, lęku, ataków paniki w różnych miejscach, to jest oczywiste, ale jako terapeutka powiem Ci jedną ważną rzecz. Pamiętaj, intuicja to jest dojrzała forma takiego przeczuwania, byśmy powiedzieli, ona jest spokojna i konkretna. Natomiast taki lękowy filtr jest pełny gdybania i jest pełny czarnych scenariuszy i katastroficznych wersji. I on jest dość głośny, krzykliwy, jak małe dziecko, które się boi. I tam znajdziesz hasła nie idź, nie rób, na pewno coś się wydarzy. I to jest lękowe, to nie jest intuicja. Na dodatek ty, zdając sobie wtedy sprawę z takiej myśli, możesz bardzo dużo zmienić, wiedząc, że to jest tylko hipoteza, a nie fakt. Myśl numer 3. I ona jest bardzo istotna, ponieważ często właśnie taka myśl, że jak będę się czuć dobrze, przestanę się bać, to zacznę żyć, zacznę robić rzeczy, których nie robiłam. No i ta myśl brzmi dosyć rozsądnie, brzmi fajnie, ale jednocześnie staje się pułapką, ponieważ nie możesz zacząć się czuć bezpiecznie, nie robiąc niczego przez lęk. Utykasz w tej pułapce właśnie lęku przez to, że nie robisz, nie weryfikujesz, że twoje założenia, twoje hipotezy są błędne.
Więc jak ich nie weryfikujesz, to niestety wpadasz jeszcze bardziej i w zasadzie to następne lata ci zajmie wyjście, jeżeli nie zaczniesz wychodzić. I bezpieczne wychodzenie z lęku wiąże się z małymi, bezpiecznymi działaniami, które pomogą ci działać, pomogą ci robić rzeczy, które są ważne. Więc można byłoby założyć, że twój plan na przyszły czas mógłby być pełen planów, pomysłów, krok po kroku, co zrobię, aby na przykład nawet z lękiem 6 na 10, ale zrobić mały krok, wyjść, posiedzieć w samochodzie, pojawić się w różnych miejscach, stosując na przykład metody regulacyjne, ale też zmieniające sposób myślenia, bo zobaczmy, że twoje myśli same nakręcają ciebie. I to, co się dzieje w twojej głowie, to nie znaczy, że jesteś dziwna, inna, nie wadliwa. Tylko twój układ nerwowy jest po prostu naprawdę mocno nakręcony, zwłaszcza jeżeli w pewien sposób myślami go też nakręcasz. W związku z tym, jeżeli chcesz, żebym pomogła ci trochę poradzić sobie, że jeżeli potrzebujesz narzędzi, jak zmieniać sposób myślenia, żeby siebie nie zastraszać, nie robić sobie krzywdy przez następny rok, to słuchaj, napisz do mnie w wiadomości myśli i pogadamy, jakie możliwości są u Ciebie, aby sobie u Ciebie poradzić. Wszystkiego dobrego Ci życzę. Monika Świtoń.